Minitab jest takim narzędziem, jest takim systemem informatycznym, które jest dedykowane do analizy procesowej. Ja, rzeczy, ja pracuję w praktyce z wykorzystaniem Minitaba już od piętnastu lat. Bardzo często właśnie okazuje się, że Excel, owszem, on teoretycznie może być wykorzystywany do tych wszystkich analiz, które są w Minitabie, bo przecież ma te funkcje statystyczne, ale korzystanie z Excela jest tak trudne, w, dla, przynajmniej w początkowym okresie, że po prostu szkoda czasu na te wszystkie techniczne budowania formuły w zależności od różnych przypadków. W Minitabie większość tych standardowych analiz jest po prostu dostępna jako opcje w menu. Więc łatwiej jest zarówno robić wykresy, łatwiej jest uzyskiwać wyniki, łatwiej jest badać właśnie zależności, wykorzystując statystyczne, ale, tradycyjne, ale takie metody, które są standardowe, które, metody, które są po prostu używane w danym przypadku. Excel jest otwartym narzędziem, owszem, można go w odpowiedni sposób przygotować, pisząc makra, robiąc różne, powiedzmy, zabiegi, ale to nie jest narzędzie, które jest dedykowane właśnie do analiz danych procesowych.